Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Uszy Duszy. Kilka miesięcy temu streszczałem Państwu wywiad, jakiego udzielił Bruce Lipton Brianowi Rose z platformy London Real. Ten wywiad cieszył się dużym Państwa powodzeniem, więc kiedy zobaczyłem w tej chwili, że jest nowy wywiad Bruce'a Liptona na tejże platformie London Real, to pomyślałem, że z chęcią Państwu ten wywiad streszczę. Nie będę ukrywać, że ten obecny wywiad nie jest tak wystrzałowy jak tamten poprzedni. Tamten poprzedni sprzed kilku miesięcy miał w sobie jakieś tchnienie wezwania, które jakimś cudem udało mi się Państwu przekazać. Stąd myślę taka popularność tamtego odcinka. Ten wywiad jest dużo bardziej dość chaotyczną rozmową dwóch panów na różne tematy. I jest tutaj też sporo powtórzeń i z tego poprzedniego wywiadu, i z innych materiałów Bruce'a Liptona, które są dość powszechnie znane, więc ja te powtórzenia już pomijam, ale jest tutaj całkiem spora grupa tematów, powiedziałbym, ciekawostkowych, o których Bruce chyba nigdy przedtem nie mówił, takich jak na przykład to, iż okazuje się, iż no, można powiedzieć, faworyzowanym prezydentem w najbliższych wyborach dla Bruce'a Liptona jest Donald Trump, ale z dość przewrotnych przyczyn. Otóż nazywa go Big Destroyer, wielki niszczyciel, i widzi jego rolę jako kogoś, kto doprowadzi do upadku systemu, z którym powinniśmy się już dawno pożegnać, choć być może, jak zauważa Bruce Lipton, nie jest wcale świadom, iż taką rolę odgrywa. No i teraz tak, ten początek tego wywiadu z Bruce'em Liptonem w zasadzie zaczyna się od jego wspomnień, od retrospekcji do lat siedemdziesiątych, kiedy to był wykładowcą biologii na Akademii Medycznej i kiedy to uczył ludzi między innymi teorii determinizmu genetycznego, a jednocześnie wracając do swojego laboratorium po zajęciach widział te swoje trzy słynne szalki Petriego, no, które przeczyły tej teorii determinizmu genetycznego. Jak pewnie Państwo pamiętacie, te trzy szalki Petriego Bruce'a Liptona to są trzy szalki z trzema koloniami komórek. Wszystkie te komórki są wyhodowane z jednej komórki macierzystej, czyli w sensie materiału genetycznego jest to sto procent dokładnie to samo. I teraz w zależności od tego, jakie środowisko w tej szalce Petriego się znalazło, to powstawały z tych komórek macierzystych albo komórki tłuszczowe, albo komórki mięśniowe, albo komórki y, kości. I ten eksperyment, który w zasadzie, no można powiedzieć, legł u podstaw tego współczesnego rozumienia epigenetyki. Epi, jak tłumaczy Bruce Lipton, znaczy ponad, czyli nauki o tym, że istnieje coś ponad genetyką. Nauki, o której też już Państwo pewnie słyszeliście niejednokrotnie.
która zakłada, iż nie jest tak, że nasz rozwój, nasz potencjał, nasze możliwości, nasze zdrowie jest determinowany w stu procentach przez materiał genetyczny, który posiadamy, jak nam się wydawało, lecz epigenetyka twierdzi, iż w zależności od szeroko rozumianego pojęcia środowiska, w którym się znajdujemy, ekspresja tych genów może być bardzo różna. I geny same w sobie są niczym innym jak po prostu planem. Planem, ale ten plan może być zapełniony różnymi elementami. Przywołując te wczesne czasy jego działalności, czyli lata siedemdziesiąte, opowiada też o ostracyzmie, jakiego doznał ze strony środowiska akademickiego, kiedy zaczął publikować wyniki tego swojego trzyszalkowego eksperymentu. Opowiada o pewnym wykładzie, na który zaprosił swoich kolegów um, naukowców z Akademii Medycznej, na której wykładał i z innych ośrodków uniwersyteckich i opowiedział tam im wszystkim, no opowiedział całą tą historię tego eksperymentu z trzema szalkami i kiedy skończył, na sali zaległa cisza. Po dłuższej chwili ktoś z ostatniego rzędu klasnął dwa razy, ale ponieważ oklaski nie zostały podjęte przez resztę sali, cisza powróciła i znów zaległa. Bruce mówi, że rozglądał się po sali ze zdumieniem, po czym jego koledzy wstali i bez słowa wyszli. No, takie były doświadczenia w latach siedemdziesiątych. W latach dziewięćdziesiątych już zdecydowanie epigenetyka zaczęła sobie przecierać swoją ścieżkę. Żebyśmy dobrze zrozumieli istotę epigenetyki, Bruce Lipton przywołuje dwa przykłady. Jeden to no, ta tragiczna historia z Angeliną Jolie, która uległa perswazji lekarzy, iż ma gen, który ją predestynuje do tego, by mieć raka piersi i zrobiła to, co zrobiła. Bruce Lipton mówi, że owszem, ona ma jeden z genów, który może się aktywizować w momencie, w którym chorujemy na raka piersi, ale to nie to jest dziedzictwem, które ona przeniosła, mogła potencjalnie przenieść jako zagrożenie swojego zdrowia. To, co mogła przenieść, to jest dziedzictwo rodowe, kulturowe zachowań. Pewna tradycja zachowań jest najczęściej w rodzinie przestrzegana, a już w ogromnej mierze przechodzi z rodziców na dzieci. I te wzorce zachowań, jeżeli rodzice cierpieli na choroby nowotworowe, to jest spora szansa, że te wzorce zachowań przeniesione na dzieci mogą doprowadzić do nawrotu choroby u nich i być może wtedy niektóre z tych genów, które są w tej chwili uznawane jako geny, które są przyczyną nowotworu, się aktywizują, ale one się aktywizują nie dlatego, że nie wiadomo czemu, kto i co włącza je bądź wyłącza, tylko dlatego, że, że środowisko, że środowisko, w którym żyją, spowodowało, iż tak, a nie inaczej będą się przejawiać. Teraz co to znaczy to środowisko? To środowisko w przypadku, w przypadku komórek ludzkich to jest krew oczywiście, natomiast ta krew jest przepełniona substancjami chemicznymi różnego rodzaju, zaś chemikiem, który decyduje o tym, jakie substancje chemiczne są w tę krew wpuszczane, jest nasz mózg, który z kolei swoje decyzje podejmuje w oparciu o swój stan, który jest pochodną postrzegania rzeczywistości dookoła. Tak więc jeżeli żyjemy w sytuacji, która generuje w nas stres, to nasza krew jest przepełniona hormonami stresu, nasz system immunologiczny jest wyłączony I tak naprawdę jesteśmy pozbawieni wielu opcji, które mogłyby być praktyczne na co dzień, a nasz organizm jest w stanie pełnej gotowości do ucieczki. Taka jest ekspresja genów. I te same geny w zupełnie innym środowisku emocjonalnym, w zupełnie innym środowisku postrzegania naszej rzeczywistości, jeżeli na przykład jesteśmy zakochani, te same geny uwalniają zupełnie inne substancje, jak na przykład dopamina, które powodują, że rzeczywistość wygląda zupełnie inaczej. A tak naprawdę na poziomie fizycznym przecież nic się nie zmieniło, to tylko i wyłącznie nasz punkt widzenia zdecydował o tym, czy widzimy rzeczywistość pozytywnie, czy też widzimy ją negatywnie. Żeby jeszcze bardziej pokazać, jak, jak mocno jesteśmy zdeterminowani swoimi przekonaniami i że to one decydują o tym tak naprawdę, co się z naszym zdrowiem dzieje, przywołuję znany powszechnie efekt placebo i nocebo. Efekt placebo to ten efekt, w którym możemy się wyleczyć swoją wiarą. Wiarą w to, iż otrzymaliśmy lek, który nas wyleczy, choć w rzeczywistości otrzymaliśmy w tym momencie pigułkę cukrową, która jest atrapą tego leku. Nocebo to jest odwrotna sytuacja, w której na skutek naszej wiary, negatywnej w tym przypadku, możemy zachorować. Bruce zwraca uwagę, że placebo jest efektem, który wedle oficjalnych medycznych badań jest odpowiedzialny za wyleczenie trzydziestu procent przypadków wyleczeń tak zwanej oficjalnej medycyny. Ja ze swojej strony mogę powiedzieć, iż spotkałem się z jeszcze wyższymi szacunkami. Otóż w pewnym momencie czytałem taki tekst artykułów o tym, iż koncerny farmaceutyczne mają pewien problem z wprowadzeniem leków przeciwbólowych na rynku amerykańskim, bo ten rynek jest tak ogromnie przesycony tymi lekami, że, no, że konkurencja tak naprawdę piszczy w trawie i okazuje się, że całkiem spora grupa wyprodukowanych leków przeciwbólowych nie została przez agencję F D A, czyli Food and Drug Administration, nie została dopuszczona do sprzedaży, dlatego że jej skuteczność kliniczna, skuteczność kliniczna tych leków była na poziomie niecałych sześćdziesięciu procent, a skuteczność w przypadku zastosowania efektu placebo była na poziomie pięćdziesięciu procent, czyli tak naprawdę różnica między efektem placebo, między wzięciem leku i niewzięciem leku była bardzo niewielka. Taka jest siła efektu placebo. Jaka jest siła efektu nocebo, możemy sobie sami wyobrazić, jeżeli przypomnimy sobie te liczby, o których także Bruce Lipton mówił w tym poprzednim wywiadzie, iż siedemdziesiąt procent co najmniej takich naszych dziennych myśli to myśli negatywne. Te myśli negatywne, o których mowa, no, są programami, które są wpisane w naszą podświadomość. Bruce Lipton twierdzi, że w zasadzie kierujemy się naszą podświadomością w dziewięćdziesięciu pięciu procentach czasu naszej aktywności, a tylko w pięciu procentach kierujemy się umysłem świadomym. Ta podświadomość jest zapisana przede wszystkim tym, co żeśmy obserwowali przez pierwszych siedem lat życia. Tych pierwszych siedem lat życia to można powiedzieć już taki trochę kultowy temat w niektórych środowiskach.
Mówi się o jakimś powiedzeniu podobno jezuitów sprzed sześciuset lat: dajcie nam chłopaka do momentu, kiedy osiągnie wiek lat siedmiu, a oddamy wam ukształtowanego człowieka. No rzeczywiście podobno jest tak, iż tych siedem lat to jest taki okres, w którym, w którym nasza podświadomość działa mniej więcej tak jak dawny magnetofon kasetowy w trybie nagrywaj. I nagrywa wszystko to, co widzi. Dzięki temu mamy sposobność normalnego funkcjonowania, mamy umiejętność chodzenia i robienia miliona rzeczy, o których robieniu w ogóle nie myślimy. Mamy też wpisane różne inne dziwne rzeczy, które zaobserwowaliśmy patrząc na naszych rodziców, patrząc na naszych kolegów, rówieśników, koleżanki, na to, co się dzieje dookoła. Wszystko to chłonęliśmy przez tych siedem lat jak gąbka. Jak ważne to jest? No to w tej chwili sobie możemy z tego zacząć zdawać sprawę. Jednym z tematów, które panowie między sobą poruszają, jest kwestia wielkiej farmacji. Jeżeli dobrze rozumiesz epigenetykę, mówi Bruce Lipton, to doskonale wiesz, że przemysł farmaceutyczny nie jest ci do niczego potrzebny, dlatego że jesteś w stanie swoją świadomością doskonale panować nad stanem swojego zdrowia i panować nad środowiskiem świadomości, w której się tak naprawdę obracasz. Jak to jest, pyta Brian Rose, że wielka farmacja tak zdominowała oficjalną medycynę? Pieniądze, oczywiście pieniądze, mówi Bruce Lipton. I mówi o tym, iż przeprowadzono niegdyś takie badania, które porównywały zgodność otrzymanych wyników badań, które zostały przeprowadzone, z oczekiwaniami tego, kto te wyniki finansował. I jeżeli porównywano badania, które były finansowane przez rząd, z badaniami, które były finansowane przez koncerny prywatne, to okazywało się, że w tym drugim przypadku ta zgodność pomiędzy wynikami oczekiwanymi i otrzymanymi była pięciokrotnie wyższa niż w przypadku badań finansowanych przez rząd. Czy chodzi o fałszerstwo? No może nie, Bruce Lipton się delikatnie wycofuje z takiej tezy. Oni po prostu bardzo chcieli, żeby te wyniki pasowały do oczekiwań, a możliwości metodologiczne przy różnego rodzaju badaniach są takie, iż pewne rzeczy można ponaciągać. Dlaczego chcieli? Dlatego, że oczywiście chodziło o następne pieniądze, o następne granty i o możliwość funkcjonowania i samorealizacji siebie jako naukowca. Dodatkowym mechanizmem, który może się wydawać szok- szokujący, jest taki mechanizm, iż okazuje się, iż w Stanach Zjednoczonych naukowiec, który otrzyma jakieś pieniądze na cele jakiegoś badania, no to otrzyma na przykład sto tysięcy, ale okazuje się, że szkoła dodatkowo otrzymuje jeszcze pięćdziesiąt pięć procent tej kwoty, czyli pięćdziesiąt pięć procent dodatkowo. Tak więc szkoła ma czysty interes w tym, by promować takich mecenasów i takich naukowców, którzy ze sobą jakoś świetnie współgrają. Bruce opowiadał też o dosyć smutnym wydarzeniu, iż kiedyś był podjęto taką próbę przeprowadzenia przez Senat Stanów Zjednoczonych uchwały, która gwarantowałaby jakiś upust w ubezpieczeniu społecznym dla ludzi, którzy wzięliby udział w programie zmiany swojej diety na dietę zdrową. I ta uchwała nie przeszła w Senacie i została zablokowana głosami czyimi, pyta Bruce? No bardzo się zdziwisz. Amerykańskiego Stowarzyszenia Chorób Serca, Amerykańskiego Stowarzyszenia Cukrzycy, chorób, no tak, chorób, chorób diabetycznej oraz Amerykańskiego Stowarzyszenia Raka. Te trzy organizacje lobbowały za zablokowaniem tej ustawy. Dlaczego? No, bo dieta przekłada się na zniżkę zysków. Bruce Lipton kilkakrotnie wraca do tego tematu tych pierwszych siedmiu lat, żeby podkreślić wagę tego, co wtedy tak naprawdę ciąży na rodzicach, tych, którzy, na tych, którzy wychowują swoje dzieci, dlatego że e, tak naprawdę dziecko, no właśnie, działa jak nagrywarka. Nagrywa wszystko, każde zachowanie, każdą reakcję i przyswaja to jako program, jako wzorzec działania na przyszłość. To powoduje, iż, no, znacie Państwo ten eksperyment Masaru Emoto z ryżem. Ja go osobiście przeprowadziłem, więc wiem, że jest to szczera prawda. Otóż ryż, do którego się konsekwentnie przez dłuższy czas, w moim przypadku prawie trzy miesiące, wypowiadało różne negatywne życzenia i negatywne myśli, po prostu zaczyna w pewnym momencie gnić. W przeciwieństwie do ryżu, do którego się wypowiada myśli szalenie pozytywne. Ponieważ sam ten eksperyment przeprowadziłem, więc wiem, iż jest to prawda i kiedy go przeprowadziłem i kiedy zdałem sobie sprawę, że tak to działa, to pierwsze, co mi przyszło do głowy, co się dzieje z dziećmi, które od samego początku słyszą, że są do niczego, że sobie nie poradzą, że nie spełniają różnego rodzaju oczekiwań. No, te siedem lat jest niesłychanie ważne i to, żeby przez te siedem lat dawać wzorce pozytywne i z każdej możliwej strony wzmacniać tak naprawdę, a nie osłabiać. Brian Rose, kiedy to usłyszał, powiedział, no, no tak, ale widzisz, w Ameryce z kolei mnie się wydaje, że doszło do pewnego przejęcia, jeśli chodzi o to pozytywne traktowanie małych dzieci, ich ciągłe dowartościowanie, jest mnóstwo konkursów, wygraj to, wygraj tamto, znajdź talent, różnego rodzaju trampoliny sukcesu, można w ten sposób powiedzieć, nagrody. Tak, mówi Bruce Lipton, to prawda, tylko musisz odróżnić sytuację rywalizacji, która polega na tym, że ktoś wygrywa, a wszyscy inni przegrywają. I to jest sytuacja, w której właśnie ten jeden wygrywa, ale nikt nie myśli o tym, co się dzieje z tymi pozostałymi, którzy są w ten czy inny sposób czują się zawiedzeni i są niejako z tyłu. I musisz odróżnić tego typu formę rywalizacji od takiej rywalizacji, w której na przykład grając w tenisa wybierasz sobie trudniejszego przeciwnika niż łatwiejszego, bo wiesz, że dzięki temu się dużo więcej i szybciej czegoś nauczysz. No i to jest generalnie problem sportu tak naprawdę w dzisiejszej cywilizacji, który no właśnie promuje jednego zwycięzcę i dziewięćdziesiąt dziewięć procent anonimowych przegranych.
Kolejnym z tematów, który panowie poruszają, to jest temat psychodelików. Bruce Lipton zaczyna od tego, iż trzeba pamiętać, że to, iż psychodeliki w ogóle oddziaływują na naszą świadomość i na nasz umysł, jest zasługą receptorów, które posiadamy w swoim umyśle. Jeżeli takowe receptory posiadamy, to znaczy, że niejako jesteśmy przewidziani do tego, by reagować na substancje, które są w psychodelikach, a z badań wiemy, iż nasz organizm potrafi te substancje produkować tylko w dużo mniejszym stężeniu niż to, co otrzymujemy w psychodelikach. Na pewnych poziomach świadomości psychodeliki już w ogóle nie są potrzebne, mówi Bruce i daje przykład jakiegoś jogina, który podobno po zażyciu L S D rozejrzał się dookoła i powiedział, no i co, no nic się nie zmieniło. Bruce mówi o tym, że właściwie są trzy sposoby, w które, którymi programujemy naszą podświadomość. Pierwszy to jest ten pierwszy siedmioletni okres, który można porównać do stanu hipnozy, kiedy wchłaniamy jak gąbka wszystko, co widzimy dookoła. Drugie to jest powtarzanie. Powtarzanie, powtarzanie, powtarzanie. Znamy to i w dobrym wydaniu, i w złym wydaniu. W dobrym wydaniu jako chociażby technika właśnie do przeprogramowania swojej świadomości, jeśli wiemy, co chcemy sobie powtórzyć. W złym słynne powiedzenie niejednego z rządzących, więc nawet nie trzeba go przypisywać do żadnego nazwiska, że kłamstwo wielokrotnie powtórzone staje się prawdą. Trzecia metoda, o której mówi Bruce Lipton, by zmienić swoją podświadomość, to w rzeczy samej psychodeliki, tylko mówi, że trudno jest do końca przewidzieć efekt takiego eksperymentu i o tyle jest to naukowo metoda na razie dosyć trudna. Wszelako, jeżeli traktować psychodeliki nie jako party drug, czyli nie jako używkę imprezową, lecz jako coś, co jest, można powiedzieć, szamańskim narzędziem do tego, by zgłębiać swoją świadomość, to niektórym, mówi Bruce, z całą pewnością one pomogą. W tym wywiadzie, o którym Państwu opowiadam, udzielonego przez Bruce'a Liptona Brianowi Rose, dużo miejsca Bruce Lipton poświęca czemuś takiemu, co można by nazwać dziedzictwem darwinizmu. Dziedzictwo darwinizmu, czyli to, jak bardzo nasz stary paradygmat został zdeterminowany, no właśnie przez takie darwinistyczne myślenie. Bruce opowiada o tym, iż Darwin swoją książkę napisał pod pierwotnym tytułem O pochodzeniu gatunków w drodze doboru naturalnego i powiedział, że to taki tytuł, który by zagwarantował kompletną klapę tej książki. W związku z powyższym wydawca tej książki dopisał podtytuł, który brzmi Przetrwanie uprzywilejowanych ras w walce o przeżycie. No i to zadziałało. To zadziałało, książka odniosła sukces, jeżeli chodzi o potencjał swojej sprzedaży. Natomiast to przetrwanie uprzywilejowanych ras w walce o przeżycie to jest dokładnie to, co w zasadzie jest konstrukcją naszej dzisiejszej cywilizacji. I Bruce Lipton na to zwraca mocną uwagę, iż teoria darwinizmu to nie jest żadna teoria, która by skłaniała na, by nas do kolektywnego, społecznego współdziałania i wspierania się. To jest teoria walki o przeżycie. To jest teoria, która została zamknięta taką klamrą, taką, takim sformułowaniem, które pojawia się w teorii Darwina, iż przeżyją tylko najsilniejsi.
Tak naprawdę, powiedział Bruce Lipton, ta teoria usankcjonowała kastowy podział społeczeństwa na klasy wyższe i klasy niższe. Klasy wyższe to są ci, którzy właśnie przetrwali jako najsilniejsi. Natomiast klasy niższe, no to są ci, którzy przetrwać tak naprawdę nie muszą. Zresztą to rozróżnienie na klasę niższą i wyższą odegrało już swoją rolę i odcisnęło piętno na momencie uznania teorii Darwina jako teorię naukową, albowiem, no i tu ciekawy przykład efektu setnej małpy, okazuje się, iż było co najmniej kilku naukowców, którzy mniej więcej we współczesnych Darwinowych, Darwinowi czasach pisali o czymś, co w takim czy innym ujęciu tak naprawdę było teorią ewolucji, która obecnie jest nam znana jako teoria ewolucji Darwina i zaczęła się od niejakiego Jean-Baptiste Lamarcka, który napisał pierwszą teorię ewolucji pięćdziesiąt lat jeszcze przed Charlesem Darwinem, którego znamy, aczkolwiek niektórzy zwracają uwagę, iż przed Lamarckiem tę teorię zaczął rozwijać dziadek Charlesa Darwina, Erasm Darwin. Wszyscy ciągnęli mniej więcej w podobną stronę, a w latach zupełnie współczesnych Charlesowi Darwinowi tę teorię uprawiał Albert Russell Wallace. I ta teoria była szalenie zbieżna. To, co pisał Wallace, było w zasadzie no, bardzo podobnym tokiem myślenia do tego, o czym myślał Darwin, aczkolwiek, aczkolwiek istniała pewna subtelna różnica pomiędzy podejściami obydwu panów, albowiem, jak już wspomniałem, Charles Darwin był zwolennikiem koncepcji, iż ewolucja przebiega dzięki temu, iż przetrwają najsilniejsi, a Albert Russell Wallace pisał, iż ewolucja przebiega w ten sposób, iż eliminuje najsłabszych. I niby to jest opis tego samego stanu rzeczy, a jednak rozłożenie akcentów jest zasadniczo inne, bo jak powiedział słusznie Bruce Lipton, dużo łatwiej im większość ludzi byłaby w roli, w których nie będzie tym najsłabszym, niż jeżeli muszą być tym jednym, który przetrwa. No i pomimo tego, iż panowie publikowali łeb w łeb, Darwin i Wallace, to w końcu Królewska Akademia Nauk jednak uznała, iż nazwisko Darwina powinno tej teorii przyświecać, albowiem Darwin był przedstawicielem klasy wyższej, a Wallace był proletariatem. No, jak się zaczęło, tak też się potoczyło. Bruce zwraca uwagę, jak wielka i ciężka spuścizna tej teorii pokutuje cały czas w naszym myśleniu. No właśnie w tym myśleniu o rywalizacji, walki o przetrwanie, o tym, że trzeba być tym jednym, najlepszym, jak bardzo to się przekłada na sposoby myślenia w polityce, w życiu społecznym i przede wszystkim w ekonomii. Widać to na lewo i na prawo. Zgodnie z teorią Darwina, zwraca uwagę Bruce Lipton, to, że w Afryce głodują miliony ludzi, właściwie nie powinno wzbudzać naszego niepokoju, albowiem jest to zgodne z teorią Darwina. Przecież przetrwają najsilniejsi. To, że wyrzucamy połowę jedzenia do kosza, to nie ma to już w tym momencie zupełnie żadnego znaczenia, bo i tak jesteśmy w zgodzie z teorią Darwina.
Tak naprawdę, jeżeli teoria Darwina byłaby prawdą, to nie mamy szansy na przeżycie, konkluduje Bruce Lipton. Na końcu wywiadu Brian Rose zadaje standardowe pytanie, zadaje je wszystkim swoim gościom i brzmi ono: powiedz, jaką otrzymałeś kiedykolwiek od kogokolwiek najlepszą radę, która ci się sprawdziła w życiu. Bruce Lipton po chwili namysłu mówi: wiem, to było to, co mi powiedziały te komórki na tych moich trzech szalkach Petriego, bo przecież każdy z nas jest taką jedną wielką szalką Petriego, czy też wieloma szalkami Petriego obleczonymi w ludzką skórę, ale mechanizm działania jest dokładnie taki sam. Kiedy sobie zdałem z tego sprawę, to zmieniło to diametralnie moje życie i sposób mojego życia. No i na końcu mówi, iż to, co jest najważniejszym przekazem z jego punktu widzenia, to jest to, iż mamy pełną możliwość przeprogramowania swojej świadomości, niezależnie od tego, jakimi programami została ona dotychczas nadpisana. Tylko trzeba chcieć to zrobić i wiedzieć, jak to zrobić. Można to osiągnąć powtórzeniami, ćwiczeniami i tego typu praktykami. Sam mówi, iż jego życie się zmieniło właśnie od momentu, w którym zaczął tego typu praktyki przeprogramowania swojej świadomości wprowadzać w życie. Każdy z nas może to zrobić. I to tyle w takim telegraficznym skrócie tego wywiadu Bruce'a Liptona z Brianem Rose, czy z Briana Rose z Bruce'em Liptonem, właściwie tak powinienem powiedzieć. Bardzo serdecznie dziękuję Państwu za obecność, dzięki ogromne za to, że jesteście, dzięki ogromne za komentarze. Link do tego wywiadu oczywiście pod niniejszym wideo. Tam jest, jak to zazwyczaj na tej platformie London Real, jest czterdzieści pięć minut dostępnych na YouTubie, a potem trzeba podać swój adres mailowy, wchodząc na platformę London Real i ma się dostęp do następnej godziny tego materiału. Polecam. Jest to ciekawostka, choć jak mówię, na pewno nie tak wystrzałowe jak ten poprzedni wywiad Bruce'a Liptona. Dzięki ogromne moim patronom i tym, którzy byli, i tym, którzy są, i tym, którzy być może będą, do czego zachęcam, żebyście mnie odwiedzili na moim profilu na Patronite i rozważyli taką możliwość, by mnie wesprzeć tą drogą. No i jeszcze raz zapiszcie sobie bardzo proszę w swoich wyszukiwarkach adres Uszy Duszy na portalu BitChute, bo z tym YouTube'em to nigdy nie wiadomo kiedy, jak i którędy. To wszystko na dzisiaj. Dzięki ogromne i do zobaczenia następnym razem.